I siemanko widzowie, i na tym odcineczku będziemy sprawdzać z widzkami update. Tutaj ciągle dziewczyna pisze, że nie może dołączyć i takie te. Wolisz innych ode mnie. Ja nie mogę, widzowie. Ja nie lubię, jak ktoś takich coś pisze, dlatego po prostu ja mam tyle widzów i wy myślicie tak jakby, że po prostu uda mi się wszystkich dołączyć do wszystkich, wszystkich, nie wiem, dodać, ale to jest niemożliwe po prostu, widzowie, więc mam nadzieję, że no. <laughs> W ogóle za 11 minut mamy update, ale taki z adminem, coś w tym stylu. Ja sobie tutaj coś, wreszcie mi się udało <laughs> na update z tobą. Tutaj ja sobie robię różne takie cośka. Widzowie, możecie tutaj różne, różne takie ciekawe cośka dać, jakiekolwiek dać, nie wiem, na przykład banan i mango i wtedy wam na pewno coś wyjdzie. I widzowie, jeśli chcecie jakiś odcinek z tego, jak wam pokazuję, różne takie fajne <laughs> przepisy, to możecie po prostu napisać w komentarzu i ja wtedy właśnie, na razie robię taką, ja wtedy zrobię taki odcinek. Więc tak, 10 minut, tak, smoothie? Smoothie? Co? Czekajcie, co? A gdzie to jest? Czekajcie, a gdzie to mam wziąć? Gdzie ja to mam? Bo ja tutaj coś zrobiłam. I gdzie to teraz jest? Tutaj może gdzieś? Jest! Ej, on jest nawet duży. Patrzcie, jaki fajny. Ej, ładne to, mega ładne. Dobra, tak, teraz dajemy mu. Proszę. I co ty mi dasz, proszę mi powiedzieć? Small toy, medium toy, artichoke, coś. O, zabaweczka. I chyba jakieś nasionko, tak? Tak, ja takie coś już miałam. Ja mogę gdzieś to postawić. To postawię sobie tutaj, o może. Za 9 minut będzie update, mam taką <laughs> nadzieję chociażby. Więc tak, u mnie tutaj już jest dosyć, dosyć duży ogródek, chyba, nie wiem. I w ogóle możecie się zdziwić, że mam Winka mimo czwartej kolekcji do ciebie nagrywam i jesteś na odcinku. Mam 1 trylion, tak Jagódka mi powiedziała, bo Jagódka właśnie mi dała te pieniążki, więc jej bardzo dziękuję. Możecie jej napisać, możecie jej w komentarzu napisać, dać serduszko.
Emotka serduszka. I wtedy wam dam, <laughs> ja sama serduszko wam zrobię. I patrzcie, jeśli ja wam mówiłam o tym, że możecie dawać tu cokolwiek, na przykład jabłuszko, teraz truskawkę i tomatą, cook. I coś tu się gotuje. Winka, postaw to doniczkę w ogródku. Już to zrobiłam. Hop. Więc no, widzowie, tutaj możemy robić cokolwiek. 7 minut mi się <laughs> nawet zdążę. No. W ogóle się okazało, że mam taki płotek. Co jest? Nie mogę tego postawić. Nie wiem, skąd mam ten płotek, ale skąd, <laughs> co? Nie wiem sama, ale no. I mam, ja chcę tutaj coś postawić. I idę do tam zrobić mój wtedy, ojejku, jejku. I w ogóle postawić tutaj, robić ten dalej obby. Śliczny ogród. O, dziękuję bardzo. Widzowie, hop, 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 hop. A! <laughs> W ogóle Jagódka mi powiedziała, że mogę tą skrzynkę i wtedy mogę tutaj kupić. To, cośko. Ona mi powiedziała, że wtedy mi wystarczy, więc kupmy to. Czy ja to mogę to kupić? Udało mi się. Jaj, udało mi się. I teraz jakby lód? Co to jest? Ale mega i teraz mam, ale fajne. You need to wait. Aha, teraz muszę czekać 2 minuty. No ale dobra, i tak fajnie, widzowie, podoba mi się to. Będzie może, w ogóle mam teraz mniej, więc możemy pójść sprzedać coś, więc ja tu sama inventory. No, nawet spoko chyba. <laughs> Za 6 minut mamy update nowy i za godzinę jeszcze mamy update, więc megaśnie. Ile tu jeszcze? 5 minut trzeba czekać. <laughs> Ale dobra, widzowie, nic się nie stało. Tak, my teraz możemy tutaj w sumie coś dać. Nie mogę... 2 minuty i 14 sekund. No dobra. Tak, moje ulubione zwierzątko. Ja wam nic nie mogę dać do jedzonka, niestety. A! Skąd? Ej, widzowie, skąd ja mam ten... Ja mam goferka? Skąd to? Ciekawe, widzowie, ciekawe. Tak, idziemy sobie tu. Dajemy mu to, bo ja nie wiem, skąd ja to mam nawet. Ciekawe. Tak, i co mi dasz? Fork, fork? Jaki fork? Co to za fork? Co? Może tutaj gdzieś? Chyba nie widzę. Czekaj, tu, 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 tu. Może to jest jakiś... Tutaj coś, jakiś ten, no nie, wątpię. A może zabawka?
Może to jest zabawka. Może to jest zabawka. A gdzie się w ogóle tu są small toy? Takie co... A ja mam spray taki. Ja nie wiedziałam. Hej. Ja. <laughs> Czemu wszyscy tutaj obok mnie? Ja tutaj mam pusty ogródek. <laughs> Kupiłem drugi ogród. Dasz trochę kas... Nie. <laughs> Za 4 minuty mamy update. Oje, oje, oje. <laughs> Tak, czy to tutaj coś mamy ciekawego? Nie. Dasz 200 bilionów. Jakby ja nie daję, bo mi to potrzebne na odcinki, widzowie, naprawdę. Ile jeszcze? Ona nie da. O, 37 sekund mi zostało do czekania, to nawet fajnie. Tak samo jak ja. Teraz trzeba czekać, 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 czekać. 4 minuty jeszcze zostało. I zobaczę, co tam się u mnie gotuje. Ile tam 3 minuty jeszcze. Link ma pytanko. Jakie jest? Kupiłam drugi ogród. Chyba już mogę chyba zrobić, prawda? Serio? Jeszcze 9 sekund. Ech, no dobra, no. No i teraz mogę. To before light. Co to ma być? Jest! Udało mi się! Nareszcie! Coś to z ogródkiem. <laughs> Tak, ja chcę coś sprzedać, żeby mieć trochę więcej money, money, money. Tak, że kupiła drugi ogród. I dobrze mówisz, Jagódka. O! Tu, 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 tu. No, czemu nie mogę? O, dobra, wzięłam go. Spinaczka. Tu, tu. A. Sorki. <laughs> Tak. W ogóle napiszcie mi w komentarzu, widzowie, kto lubi gierkę Grow a Garden. I co w ogóle wolicie? 99 nocy w lesie czy Grow a Garden? Jestem mega ciekawa. I zobaczymy, co mam więcej nagrywać, widzę. W ogóle ta klawiatura ciągle ten, bo ja tutaj muszę jakoś skoczyć. Ale się nie da. Jeszcze nie gotowe. O, Ember Lily, hop, ojejku, a ten, a to jeszcze nie, okej. Sobie poczekamy. Pójdę może sprzedać. Za 2 minuty update w ogóle, widzowie. Więc mega fajnie. Tu, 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 minuta jeszcze, la, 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 la. Ja się mega cieszę, że będzie update w ogóle, widzowie, bo to jest fajne. Po prostu. W ogóle tutaj mam taki dragon fruit, gdzie mam 18 milionów.
Ale to jeśli będę bardzo potrzebować, to tego wezmę. A tak to... O, duże. A, jabłuszko. Napiszcie, ja kończę, papa. Pa. <laughs> Napiszcie w ogóle widzowie też w komentarzu, co wolicie, jabłuszka, czy może... Nie, jakie bardziej lubicie jabłuszka? Czerwone czy zielone? Ja bardziej lubię mi tam obojętnie, żeby tylko były jabłka, widzowie. Godzina 11, dobra, jedna minutka została, jedna minutka, jedna minutka, jedna minutka została, więc tutaj 20 sekund. Ja się tak cieszę, widzowie. Została minutka do update'u. Jestem ciekawa, co się w ogóle tam stanie, widzowie. Tak. Mogę... Następnym razem kupię Robuxy, więcej Robuxów już sobie winie nagrywasz? Nagrywam. Już znowu co? A to takie małe, pozdrawiam Icka, ja i ty. A to takie malutkie, ale to musisz mi też coś dać, prawda? Korn. A po co mi kukurydza, proszę mi powiedzieć? No ale okej, no spoko, no. <laughs> Ehehe. Nie, o. A pozdrowisz, już pozdrowiłam. Ile tu? Godzina. Godzina do update'u pisze, ale przecież jakby tutaj musi... Ale długie to się byłam ten... Jakby musi gdzieś być update. Za 19, może 18, 17, 16 sekund zostało. Nie wiem, widzowie. Może 9, 10, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. No i gdzie ten update? I gdzie ten update, proszę mi powiedzieć? Okej. Okej, widzowie, trochę smuteczek. <laughs> Smuteczek, bo jakby, gdzie ten update? Powinien być o 15 i o 16, a tu nie ma. No gdzie ten update? No dziwne, dziwne, ale okej. Poczekamy trochę jeszcze tutaj, ale i tak widzowie fajnie, i tak nawet jeśli nie będzie update, to i tak. Gdzie ten update, proszę mi powiedzieć? Ja chcę update, ja chcę update. Dziwne widzowie, dziwne, bardzo dziwne, bardzo dziwne i bardzo dziwne. Podobno zaraz będzie update. Winka ma pytanko, jakie? Więc trochę jeszcze sobie tutaj poczekamy, widzowie. Trochę jeszcze sobie tutaj poczekamy. Hop, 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 hop. Duże Winogron. Ona nie dodaje! <laughs> A my sobie idziemy za... Kogo to jest ten... Kogo to jest ogródek? Wow! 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 A później, czyli kiedy? <laughs> Tak. <laughs> Tak, ja chcę ten winogrono. Patrzcie, jakie jest gigantyczne. Po prostu. Gigantyczne winogrono, winogrono, winogrono. A to też jest duże dosyć. Jabłuszko, bo no ja, jak będziesz miała czas. Zuzi, <laughs> pozdrawiam, jeśli dobrze przeczytałam, to pozdrawiam ciebie. Tak, idziemy sobie tam, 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 tutaj, tutaj. I jakoś nie ma tego update'u, widzę, co jest grane. To tak, Apple, okej, dosyć duże, więc tak, dodaję tu. Teraz dodam to. Jakaś zupa <laughs> chyba będzie. Zupa, zupa, zupa. To nie jest aż takie duże. Ojeju. Dziękuję. Dziękuję bardzo, patrzcie, jaki słodziak. Gdzie on jest? Ojeju, jaki słodziak. Jejusiu, jaki słodziaczek. Napiszę. Słodziak. A mnie pozdrowisz, pozdrawiam ciebie, Santia. W ogóle mam już dosyć dużo zwierząt, powiem tak wam szczerze mówiąc. O, duża truskawka! Dziękuję. Ja tak sobie myślę, widzowie, że dzisiaj możemy sobie nagrać sąsiedzi. <laughs> Nie wiem, jakoś tak mi się zachciało. W sumie się boję tam iść, jakby iść nagrywać tego, bo tam są wszyscy oczywiście, no, nastolatkowie. Ale to jest gigantyczne. Ała, krzesło mnie uderzyło, no ale tam. Ała. Ale tam mi się nie stało, he, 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 he. Dobra, to tak, ale ładnie to wygląda, prawda? Hehe. A ja się zapytam. Nie, czekajcie, a może się nie zapytam. Czy to w ogóle ma to? Czy nie ma tego? Ma to. Okej. <laughs> Idziemy sobie tutaj. Tu, tu, tu. Kupujemy sobie to.
No i nic więcej. W ogóle takie coś dodali, to jest bardzo ciekawe coś, powiem wam szczerze. Czemu update'u nie ma? Ja chciałam update, a tu update'u nam nie dają. No co to ma być? Tańczymy? Czemu zaczęliśmy tańczyć? Czy się zaczyna update? Proszę mi wytłumaczyć, czy zaczyna się update? Let's go. Tak! Update! Nareszcie! <laughs> Doczekaliśmy się, widzowie. Dla król Princa Winki Kokos to jako korona! Dziękuję bardzo! Alex, pogoda. Dziękuję. Jaba daba. <laughs> Czemu się to nie wysłało? Dziękuję. A, bo ja nie tam naciskam. Dziękuję. Czemu to się nie wysyła? Zaraz się 3 razy wyślę. Ale okej. Na, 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 na. Czy ja nic nie mogę napisać? Okej, rozumiem, nic nie mogę napisać. Ale fajnie. <laughs> Dokładnie. Mogę coś napisać? Czemu ja nic napisać nie mogę? Ale okej. No i co? I teraz tak będziemy tańczyć? Złoty pomidor. Jej! Jak latają nam w ogóle ręce. No i gdzie ten update? No ja chcę już... Czy tak się uspokoiło? I co teraz? Za to, że błagałam... Co? Mogę zdjęcie? Tak. O, napisałam! Nareszcie się udało. Open script, please welcome my dear friend Albert to grow a garden. Co to na... Czekałam aż 10 minut, aby dołączyć. Co to ma być? Proszę mi wytłumaczyć. Co takie duże? Lol. 80 kilogramów. Okej, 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 okej. I kiedy będzie update? Już, okej. To tak. To nie za duże, więc wezmę to. Winogronko rośnie duże, to się cieszę. Tak, okej, nieważne. Tak, za 50 minut i 5 sekund. Napiszę, ale miał być też o 15.
O, dziękuję bardzo. Ale na razie muszę tak zrobić. Tylko Tower of Hell, a za 20 minut Grow a Garden. Nie wiem, nie wiem, bo miałam inne plany też, żeby nagrać. <laughs> Więc tak, patrzcie. Ui, tu, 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 tu. Tu, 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 tu. La, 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 la. Wiem. Kółko kręcimy się. A! <laughs> Minka gotujemy. Kółko kręcimy się. A! <laughs> Ale gigantyczny ten kokos. Kakanato, dziękuję ci bardzo. Napiszę dziękuję. La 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 la. <laughs> Czekajcie, ile to w ogóle kosztuje, proszę mi powiedzieć. How much is this? Pół miliona. No okej. <sighs> Fajnie dźwięk. No oczywiście, że ze mną jest fajnie. No to powiedział, że nie. <laughs> Tak, no kiedy winogronko się już ten, jak tak jakby zrobi, można tak powiedzieć. No widzowie, naprawdę chyba będziemy kończyć, po prostu potem się... Help! Jak to help? Nie! Nie, co się stało? Ojejku. Get me out of his... coś tam, coś tam. Widzowie, mi się wydaje, że nic się takiego nawet tu nie stanie? Co to? Zaczął się sam update, czy co? Co? Ale nie, ej, czy takie niebo? Nie, nie było takiego nieba. Co? Update się zaczął, widzowie. Na pewno to będzie mega długi odcinek, bo po prostu... Ja nie potrzebuję, no ale okej. <laughs> Dziękuję. I'm shocked, guys. Albert has no plans. O co chodzi, ale co? Gramy w Tower of Hell. Możemy pływać, widzowie. Ale mega. Fajnie to. Megaśnie to powiem szczerze mówiąc. Ale tu jest giga ogródek. Wow. A tutaj, ile to jest? Okej, dużo. Powiem szczerze, że dużo. Się zobaczymy, bo zaraz się zobaczymy po prostu, kiedy będzie update, czyli za 43 minuty, więc zaraz się zobaczymy po prostu, widzowie, więc zaraz się zobaczymy, widzowie, więc na chwilkę, papa. Pa.